Siemano, witajcie, z tej strony Kifi, a dzisiaj po raz kolejny jesteśmy sobie w Brawl Stars. Jak tutaj widzicie, jest ze mną Bulioners.
Dzień dobry, witam, witam, hej.
No, z Bulionem to dawno odcinka nie było, więc myślę, że się ucieszycie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli wam się odcinek spodoba.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest MMOAuctions.com, nowa całkowicie darmowa platforma z ogłoszeniami dla graczy. Kupujesz, sprzedajesz i wymieniasz co chcesz i z kim chcesz bez żadnych fee i kosztów. Dodawanie ogłoszeń jest darmowe, bardzo proste i trwa kilkanaście sekund. W prosty sposób możesz skontaktować się ze sprzedającym czy kupującym i samemu dogadać warunki transakcji bez żadnych prowizji i stresu. A wpisując kod MMOSTART otrzymasz 5 darmowych wyróżnień ogłoszeń o wartości $25. Link w opisie, zachęcam do rejestracji.
No i cóż, w dzisiejszym odcinku będziemy dobijać sobie 2000 pucharków, bo jak wiecie, na 2000 pucharków jest Dynamike, którego już dawno tak naprawdę powinienem mieć, ale że jestem leniwy, to dopiero teraz to się dzieje. No i cóż, brakuje mi 11 pucharków. Spróbujemy sobie to dobić. Bulion, na jakim trybie byś chciał zagrać najbardziej?
No ja myślę, że zwykły Battle Royale, co? Czy jak?
Zwykłe Battle Royale? Okej, no to spróbuj. Ja sobie...
Chyba że ty wolisz, wiesz, twój odcinek, ty tutaj rządzisz, także...
Nie, właśnie, że ty jesteś gościem, to ja, wiesz, daję ci to prawo wyboru.
A, aha, w ten sposób dobrze.
Ale też bym wybrał to samo, szczerze <laughs> mówiąc.
To daję... <laughs> No to jest chyba najlepszy tryb w tej grze, tak w ogóle.
Więc super. Ostatnio w ogóle dużo update'ów było. Nie wiem, jak ty jesteś, Bulion, czy jesteś na bieżąco z Brawl Stars, powiedz mi.
Nie jestem w ogóle, <laughs> w ogóle nie jestem, szczerze mówiąc, bo długo nie grałem, ale...
Raczej nie. Z tego, co widzę. Okej, świetnie. Chodź tam na górę może, do tej skrzynki jeszcze.
Dobrze. A ty masz taką ładną...
5 drużyn jeszcze zostało. Tak, ja sobie ostatnio gram Piper dosyć często, nie wiem, jakoś po prostu tą postać polubiłem bardzo.
To jest legendarna chyba, nie?
Nie, to nie jest legendarna postać. Jedyną legendarną postacią, jaką mam, to jest Leon. I szczerze mówiąc też nie gram z nim za często. O Jezu, patrz, jak ja dostałem.
Ale ktoś cię uderzył mocno.
Tak, właśnie muszę, idę się schować.
I ja. Ej, zobacz, on cię bije.
Ej, patrz! Chłop co robi? Dobij go, dobij go, dobrze.
Dawaj, jest. Dobrze, i czekaj.
Poczekaj, nie zbieraj tego może, dopóki ja się nie odrodzę, bo wtedy dostanę. No chyba, że będzie taki przypał. Dobra, to ja to zbiorę. Dobra, dzięki temu mam jeden już.
Dobrze.
Taki protip dla was w ogóle też, jakbyście nie widzieliście. Chociaż większość z was wie.
Ej, tu można skakać chyba.
O, zobacz, tam jest jeszcze kryształek, no ale tam nie wejdziemy.
Wow, ja też chcę.
Ej, to nie był dobry pomysł!
Co jest?
Zostań!
Nie! <laughs> Nie!
Zostań! Nie, Bulion!
O!
Dlaczego? Uciekaj, uciekaj. -1.
Ja też -1, no.
No to nie zbliżamy się za bardzo do zwycięstwa. Dobra, spróbujemy kolejną gierkę. Wow, -2, no to oddalam się chyba. Robimy challenge jak najdalej od 2000 pucharków. Dawaj, zrobimy sobie taki... Start tylko w gra w parze. Zrobimy sobie taki składzik mocny. Będzie na blisko obie postacie.
O, dobra, dobra, to na pewno wygramy teraz. Dobra, ja nawet...
I cyk, jest pierwszy diamencik. Tu widzę kolejną.
Okej.
Żeby ci nie wywaliło.
No właśnie, właśnie, muszę uważać na to, bo ostatnio to nas, kurde, przez to przegraliśmy.
O kurde.
O! Nie! Umarłem. To było szybkie, bo kampił się w krzakach.
Ajajaj. Ajajaj.
Oj, niedobrze.
Leave me alone. Proszę mnie nie dotykać. Ja tu czekam na Bulionersa, jak wróci. 2 sekundy.
Sekunda ostatnia i jestem.
Dobra.
Dzień dobry, witam, witam.
Wbijamy? Dawaj, ho.
Wbijamy, dawaj. Oj, można we dwóch naraz, ale kozak.
Można, to jest fajne właśnie. Nie wiem gdzie iść, nie wiem gdzie iść. <laughs> Chodź, poszukamy kogoś, bo trzeba kogoś zabić, bo już więcej raczej nie będzie.
Bo chyba już skrzyneczek, tak.
Jezus, ten gościu ma 8.
Skrzyneczek raczej nie znajdziemy. O nie.
Zobacz, jakie tu są składy. Jest... Gonią nas. Dobra, poczekaj na nią. Dawaj. Teraz, dawaj, dawaj.
Ha, ha. Nie.
Dobra, pięknie. Wielkie starcie, dobrze Tak, tylko że oni mają 12, a my mamy po 4.
Wielkie starcie. Już?
Ja mam 4, ty masz 1. Dawaj, dawaj, dawaj.
O! O! Dawaj, dawaj.
Dobra, dojechany.
Jest, dobrze, dobrze.
Dobra, jeszcze tylko Shell.
Dobra.
Musisz ze mną, bo sam nie dam rady.
O kurde.
Dawaj, dawaj, masz więc... Pięknie! Dobrze, Bulion!
Nie ma.
Pięknie!
Jest!
Jak kozacko!
Jest!
Ej, to było dobre, to było dobre.
Ej, ja tego ulta kliknąłem przypadkowo. <laughs>
Pięknie, przypadkowo. To tak nawet nie wycelowałeś.
No, no. Właśnie.
Pięknie, dobra, no to już to nam dało 6 pucharków, co sprawiło, że brakuje mi już tylko 8, więc teoretycznie jeszcze dwie wygrane gierki dobre i mamy to. No może choć spróbujemy na zbiory klejnotu. No może to jest właśnie dobry składzik, tak jak mamy dwie postacie na blisko. Trzeba tylko dobrze uciekać od tych, co na daleko. Tutaj widzę, że tylko Brock będzie nam na daleko przeszkadzał. No to poczekajmy.
Okej.
Tutaj wiesz, o co chodzi, o zbieranie klejnotów, jeśli pamiętasz.
Okay. Tak. Pamiętam, pamiętam.
Ale widzę, że też się nie pierdzielam.
O!
Ojejku, dobra, wleciałem tam i zginąłem, ale dobra, może coś to pomoże, może coś to pomoże.
Spokojnie, jak na wojnie. O, ej, to jedna postać tak bije mocno na daleko i to boli.
To mówisz o Brocku chyba, tym co z taką bazuką lata.
Nie, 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 ten przeciwnik jakiś taki rzuca takimi, no.
A, tamto, kurczę, no tak. Ojejku, ale nam dowalili.
O, dobra, zabiłem.
Pięknie.
Dobrze, dobrze, o to chodzi, o to chodzi. Zbieram.
Dobra, ja mam najwięcej, mam 5.
Mamy 7.
Więc może będę się troszkę tutaj pilnował, żeby nie zginąć gdzieś po ich stronie. Albo wcale najlepiej.
No, możemy wycofać.
Ojejku, ojejku. No tylko, że mamy 7. Musimy mieć 10 co najmniej.
Aha, 10. Dobrze, dobrze. O, tu się jakiś pojawił. Dobra, ruszujemy?
Dawaj, dawaj, raszujemy go. Ojejku, czekaj, trzeba zniszczyć to, bo to nam...
O nie. <gasps> Zbieram.
Ajajaj, zbierz moje, zbierz moje, dobrze. Dobra, mamy 10, jest odliczanie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam. Dobra, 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 dobra.
Ja idę, bo nie mam nic.
O nie. Dawaj go.
Dobra.
Bierz go?
Tak, ale zabili mnie też. Kurde, niedobrze, niedobrze, bo niepotrzebnie atakowałem. Dobra, ty masz 9, ty się chroń.
No ja się schowam, a wy spróbujcie tego jednego kryształka znaleźć.
<laughs> Dobrze, damy radę, myślę.
O Jezu, odliczanie!
Dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
<laughs>
Wow, wow. <clears throat> Dobra, jak coś bulion zmasowany.
Dobra, uda się?
Kurczę, uważaj, bo ten będzie tu rzucał.
<gasps> Obrywam? Nie, dobra, okej, jest. Jest okej, jest okej.
Jest dobrze, 4, 3, 2, 1.
Jest!
Pięknie! No kurczę, dobrze, udało nam się.
No i o to chodzi, o to chodzi.
Plus 5 pucharków już dostałem.
Ja dostałem 6. Czyli co?
No, czyli zostało mi jeszcze tylko ile?
5?
3. 3 pucharki mi zostały do tego, żeby osiągnąć ten sukces.
A 3, dobra, dobra.
No to co, ja myślę, że jeszcze raz sobie spróbujmy starcie może, co?
Dobra, dawaj, lecimy.
Gra w parze. Ej, to jest dzisiaj składzik, który mi odpowiada. Rosa i El Primo, to jest dobry składzik.
Bo ty też bijesz na blisko, nie?
Tak, ja mam bardzo na blisko, jeszcze mam tarczę ochronną, mogę sobie włączyć, że mniej obrażeń dostaję.
Aha.
Jako właśnie specjal, więc spoko.
Ej, w ogóle wczoraj obok mnie tutaj niedaleko się spaliła stacja benzynowa, czaisz to?
Kurczę. O kurde.
Gaz się zapalił. No, ale nie wybucha na szczęście, no, bo jakby to wybuchło, to by był przypał.
<laughs> Co ty gadasz? No, ja miałem kiedyś taką, widziałem, jak w Łodzi ktoś wjechał po prostu w dystrybutor.
Co?
No i wypadek. Kradzioną taksówką jeszcze w ogóle. Także nieźle. Pięknie, bulion, pięknie. Dobrze.
O to chodzi.
Dobrze, musimy troszkę jeszcze uzbierać albo poatakować, póki w sumie nie mają. Dawaj, dawaj go. Wskakujemy na to.
<laughs> Czekaj, czekaj, o, nie zdążyłem.
O kurde.
Poczekam na moją kolej. O. Hejka.
Dawaj.
Oho!
No sama chciała przyjść, no i cóż, tak bywa, tak bywa.
Leżeć. No.
Jest dobrze, mamy dużo całkiem dżemów, to mi się podoba. Dawaj, tu El Primo jest. Nie wiem, czy on awczy, czy co robi, ale jednak nie awczy. Zdecydowanie.
Dobra, umarł.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Ale tu przeskoczyli.
Dojeżdżamy.
Ja nie mogę tak daleko bić.
Dobra, dobra, to wycofajmy się, wycofajmy. Uwaga, bo ból.
Schowam się. My w ogóle mamy dużo tych tutaj punktów mocy.
Dużo.
8, 7, 4.
Daj, dojeżdżamy tą Rosę, bo ma mało.
Okej.
Pięknie. Ty masz 9 nawet. Dobra, dojeżdżamy?
No.
Dawaj.
Ajej.
Kurde.
Ja przeskoczę sobie. Hop, hejka. Ja chyba zmarnowałem ulta. No ci pomóc, Kifi.
Nic się nie stało? Dobra, dawaj, już kończymy ich. Robimy tutaj końcówkę. Wielkie starcie.
Wielkie starcie. No to jest jakiś noob.
Już, już, koniec.
To już w ogóle...
Już koniec. No i co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć? 12, ty miałeś nawet 13 już tych dżemów, więc to jest ogromna ilość. Plus 6. No i moi kochani, słuchajcie, będę miał tym sposobem teraz już... Co? Będę miał 2000 pucharków, ponad 2001, dokładnie nie, 2003 nawet, nie umiem liczyć, ale dobrze.
O!
Tak czy jak wystarczająco. No i cóż, odblokowujemy sobie postać za 2000 pucharków, czyli Dynamike'a, którego już dawno chciałem mieć. Patrzcie, pięknie. To jest szósty z 8 z Alei Pucharków. Był to kiedyś ostatni, znaczy nie, jeszcze potem jest Bo, a jeszcze potem jest ten nowy Tick, którego dodali w ostatniej aktualizacji. No to co mogę powiedzieć? Może otworzę sobie jeszcze na koniec dużą skrzynkę, żeby zobaczyć, co tutaj mi, może mi coś już wyleci do nowej postaci, do Leona, do Piper, do Bibi, tikety na wydarzenie, klejnoty. No i to by było na tyle, całkiem spoko. Tak czy siak, dziękuję wam za odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie tutaj łapkę w górę. Wbijcie też na kanał do Buliona, na którym znajdziecie dużo fajnych odcinków CSGO i nie tylko. No i cóż, do zobaczenia, siema, cześć, elo!
Hejka, papa!